Dzień dobry, nazywam się Karolina Galewska i chciałabym dzisiaj opowiedzieć Państwu o tym, jak rozumiemy, jak interpretujemy nazwy, z którymi stykamy się na co dzień, jak interpretują je specjaliści, a jak odczytujemy je zgodnie z naszą potoczną intuicją. Chciałabym wskazać, jakie pułapki czyhają na nas, kiedy staramy się interpretować nazwy zgodnie z takimi pierwszymi intuicyjnymi skojarzeniami. Głównie skupię się dzisiaj na nazwach z obszaru naszego regionu, z Wielkopolski, a także dla porównania odniosę się do nazw tajwańskich. Na wstępie wyjaśnię może uściślę pewne kwestie terminologiczne. Posługując się w tytule wystąpienia określeniem nazwy, mam na myśli nazwy własne. Nazwy własne są to jednostki językowe, które służą do wyznaczania danych obiektów, oznaczania ich w celu odróżnienia od innych. Z kolei nazwy pospolite, inaczej potocznie możemy powiedzieć zwyczajne wyrazy, służą do przekazywania treści językowej. Mają dla nas określone znaczenie, określoną treść. A za pomocą nazw własnych jedynie oznaczamy, etykietujemy określone obiekty. I właśnie takimi nazwami własnymi typu Mickiewicz, Poznań, Malta, czyli właśnie językowymi etykietami chciałabym się dzisiaj zająć. Czy ten podział jest taki prosty i klarowny, podział na nazwy własne i pospolite? Nie do końca. Pewnie bardzo szybko pomyślą Państwo o, o nazwach na przykład miast, które mają określone znaczenie, które są dla nas czytelne. I rzeczywiście e, takie nazwy, funkcjonujemy wśród takich nazw typu Zielona Góra, Łódź czy Białystok. Nie są to tak zwane typowe, prototypowe nazwy, które są właśnie pozbawione znaczenia, które są dla nas puste semantycznie, tylko te nazwy kojarzą nam się z określonymi wyrazami, z określonymi sensami. Zielona Góra wskazuje na, czy też wskazywała ta nazwa pierwotnie na określone ukształtowanie terenu. Nazwa Łódź odnosi się do miasta położonego nad rzeką, a z kolei nazwa Białystok potocznie może nam się kojarzyć przy pierwszym kontakcie z czymś białym, z białym kolorem, być może śniegiem, ale nazwa ta pochodzi od rzeki Białej, od rzeki, nad którą położone jest miasto.
Widzimy więc, że fakt, iż nazwa jest dla nas czytelna, przejrzysta, niekoniecznie jest równoznaczny z rozumieniem etymologii danej nazwy, niekoniecznie pozwala nam połączyć daną etykietę z określonym miejscem. Często mamy błędne wyobrażenia na temat etymologii pewnych nazw, z tego powodu, że funkcjonują różne legendy na ich temat. Z pewnością każdy z nas słyszał, zapoznał się w dzieciństwie na przykład z legendami na temat powstania miast takich jak Warszawa, Kraków czy Gniezno. I faktycznie te legendy niekiedy <laughs> mają w sobie ziarno prawdy, lecz w różny sposób, w różnym stopniu rozmijają się z naukową etymologią, ze stanem wiedzy naukowej. Na przykład nazwa Kraków faktycznie pochodzi od Kraka, ale oczywiście w etymologii naukowej nie znajdziemy wzmianki na temat smoka. Z kolei etymologia miasta Gniezno, wiązana z legendą dotyczącą Orlego Gniazda, też zawiera w sobie element fantastyczny, czy też naddany. Dlatego, że etymologicznie Gniezno, pierwotnie Gniezdno, łączymy z ptasim gniazdem, ale nie możemy wskazać, z jakim gatunkiem ptaka nazwa była związana. To słowo gniazdo mogło też odnosić się do zagłębienia o żyznym podłożu, czyli wskazywać na cechy terenu. Z kolei nazwa miasta Warszawa nie ma nic wspólnego z postaciami takimi jak Wars i Sawa, a pochodzi od imienia Warsz, czyli osoby, która pierwotnie była właścicielem tej osady. I tego typu legendy, nienaukowe objaśnienia pochodzenia danych nazw nazywamy etymologiami ludowymi czy też potocznymi. Widzimy więc, że do powiązania danej nazwy z danym miejscem potrzebna jest pogłębiona wiedza, specjalistyczna wiedza, gdyż nazwy nie odnoszą się do danego obiektu, tutaj danego terenu, w sposób bezpośredni.
Mimo iż mamy do czynienia niejednokrotnie z nazwami, które są dla nas całkowicie przejrzyste semantycznie, takimi jak dolina czy góra, nazwy te właśnie w oczywisty dla nas sposób charakteryzują teren. Nie zawsze możemy je bezpośrednio powiązać z danym miejscem, z danym miastem. Do tego typu nazw, nazw przejrzystych semantycznie, czytelnych z obszaru naszego regionu, możemy zaliczyć nazwy takie jak Borek Wielkopolski, Buk czy Ujście. Ujście to miasto położone przy ujściu Gwdy do Noteci. I nazwy te oczywiście mają dla nas określone znaczenie, są dla nas czytelne, ale jak widzimy, nie możemy ich odnosić bezpośrednio do obiektu, który nazywają. Na przykład Buk nie jest to nazwa lasu, tylko miasta. Zatem związek nazwy i miejsca jest niekiedy o wiele mniej oczywisty, niż by to się mogło wydawać. Przykładowo nazwy takie jak Konin, Kiszkowo czy Złotów kojarzą nam się z określonymi wyrazami, wyrazami pospolitymi, takimi jak koń, kiszka czy złoto. I faktycznie są to dobre tropy, ale taka intuicja, pierwsza intuicja nie wystarcza, żeby objaśnić etymologię tych nazw. Nazwy te pochodzą bowiem od nazw osobowych, czyli wskazują na pierwotnych właścicieli danych osad. I na podstawie różnego rodzaju związków między daną nazwą a danym miejscem, czyli na podstawie typów etymologii, rozróżniamy mm, wiele typów nazw. I tutaj chciałabym omówić pewne ich przykłady. Posłużę się nazwami poznańskich dzielnic. Przykładowo nazwy takie jak Dębiec, Łazarz czy Grunwald są powszechnie rozumiane, są powszechnie czytelne. Nazwa Dębiec jest to tak zwana nazwa topograficzna, gdyż charakteryzuje określony teren. Nazwy Łazarz i Grunwald zaliczymy do nazw pamiątkowych, gdyż upamiętniają daną postać biblijną i miejsce słynnej bitwy. Niektóre nazwy nie są jednak już tak czytelne na pierwszy rzut oka i potrzebujemy odpowiedniego warsztatu specjalistycznego, żeby je właściwie zinterpretować. Nazwa Garbary jest to tak zwana nazwa służebna, czyli odnosi się do zajęcia, jakim trudnili się mieszkańcy tego terenu. Byli garbarzami.
Nazwa Franowo jest to nazwa dzierżawcza, gdyż wskazuje na właściciela danej osady. A nazwa Jeżyce jest to jedna z nazw patronimicznych, czyli słowo to oznacza, odnosi się do poddanych lub potomków pierwotnego właściciela osady. Jeżyce byli potomkami jeża. Niektóre nazwy są dla nas całkowicie zrozumiałe i wydaje nam się, że, że są dla nas również czytelne, jednak być może powiązanie ich z odpowiednią interpretacją nie jest tak oczywiste. Faktycznie miasto Piła kojarzy nam się słusznie z rzeczownikiem piła, jednak nie jest to wiedza powszechna, że w danym miejscu pierwotnie stał tartak, stąd wzięła się ta nazwa. Nazwa Środy Wielkopolskiej oczywiście odsyła nas do, do dnia tygodnia i jest to dzień targowy w danej osadzie, był to dzień targowy w danej osadzie. Z kolei nazwa koło słusznie jest kojarzona z określonym kształtem, przywodzi na myśl kształt kolisty, a więc odsyła nas do zakola rzeki. Jest to teren otoczony wodą. Niekiedy ta intuicja podpowiadająca, że nazwa jest czytelna i zrozumiała, może być pułapką. Nazwy ulegają różnego rodzaju przekształceniom, ich etymologia ulega zatarciu na przestrzeni lat w wyniku między innymi różnych procesów fonetycznych. Dlatego też nazwa zajączki może nam kojarzyć się z nazwą zwierzęcia, jednak etymologicznie jest to nazwa wywodząca się od nazwiska. Od nazwiska generała Józefa Zajączka, uczestnika Powstania Kościuszkowskiego i wojen napoleońskich. Nazwa Turek być może poprzez skojarzenie z nazwą narodowości może kojarzyć się z krajem, z Turcją. Jednak jest to nazwa pochodząca od rzeczownika tur, określającego wymarły już gatunek zwierzęcia. Nazwa miasta Baba Nie jest związana z rzeczownikiem, ze znaczeniem, które nasuwa nam się współcześnie. Pochodzi ona od dawnego znaczenia tego wyrazu, oznaczającego teren podmokły, teren bagienny. Z kolei nazwa Kórnik, która może wywoływać zabawne skojarzenia, jest niejasna, nie do końca jasna również dla specjalistów. Nie ma tutaj zgody co do tego, jaka z pewnością była etymologia nazwy, jednak najprawdopodobniej ów teren był miejscem gromadzenia się ptactwa leśnego, inaczej kurów leśnych. Mamy również do czynienia z nazwami, które nie przypominają bezpośrednio znajomych nam wyrazów, jednak pobrzmiewają w nich pewne znaczenia, pewne cechy, które kojarzą nam się ze słowami używanymi na co dzień. I tak nazwa Ostrów być może przy pierwszym kontakcie kojarzyć się z czymś ostrym, jednak pierwotnie w przeszłości wyraz ten oznaczał wyspę. Dlatego dzielnica Poznania Ostrów Tumski jest to dzielnica, teren położony na wyspie. Z kolei nazwa Opalenica być może dzisiaj kojarzy się na przykład z opalaniem, jednak faktycznie nazwa ta odnosi się do procesu pozyskiwania danego terenu, czyli do palenia, wypalania danej ziemi pod uprawę. Z kolei Pobiedziska w tej nazwie być może pobrzmiewa bieda, skojarzenie z tego typu e, znaczeniami. Jednak i tutaj u podstawy nazwy leży wyraz, który obecnie już wyszedł z użycia, wyraz pobiada, oznaczający zwycięstwo. Jest to zatem miejsce, w którym odbyła się zwycięska bitwa. Musiała odbyć się jakaś zwycięska bitwa, no jednak niestety badacze nie doszli do tego, jaka to była bitwa. Widzimy więc, że nazwy niekiedy pozostają zagadką również dla specjalistów. Inną pułapką utrudniającą dotarcie do etymologii nazwy jest fakt, iż ulegają one niejednokrotnie przekształceniom, różnego rodzaju przekształceniom fonetycznym, także w wyniku właśnie błędnej interpretacji użytkowników nazw.
I tak nazwa Toliszkowo, pochodząca od nazwy osobowej Toliszek, została przekształcona na nazwę miasta Tuliszków, gdyż użytkownicy tej nazwy skojarzyli ją z czynnością tulenia. Nazwa Puszczykowo pierwotnie brzmiała Poszczukowo, od nazwy osobowej Poszczuk, jednak i tutaj doszło do tak zwanej adideacji, czyli właśnie przekształcenia formy wyrazu ze względu na skojarzenie z innym, podobnie brzmiącym wyrazem. Tutaj najprawdopodobniej puszczykiem albo puszczą. Analogicznie nazwa Gołańcz powstała przez skojarzenie z przymiotnikiem goły, gdyż jej pierwotna forma brzmiała golańcz. I tutaj chciałabym rozszerzyć nasze rozważania również na nazwy chińskie. Nazw w języku chińskim nie dotyczy problem, o którym wspomniałam przed chwilą, to znaczy problem zmian form graficznych wyrazu. Dlatego, że wyrazy w języku chińskim zapisywane są znakami pisma, które są niezmienne w swej formie. Oczywiście pismo chińskie przez tysiące już lat ewoluowało, jednak zasadniczo znaki przekazują znaczenie, określone znaczenie w sposób trwały i nie wpływają na nie na przykład sąsiadujące wyrazy, nie wpływają na przeobrażenia danych znaków, nie wpływają sąsiadujące wyrazy czy na przykład sposób wymowy danych słów. Nazwy chińskie są specyficzne również dlatego, iż w większości są one przejrzyste semantycznie. To znaczy, że są zbudowane z morfemów, wyrazów całkowicie zrozumiałych dla współczesnego użytkownika języka. I tak określone nazwy niosą dla użytkowników języka chińskiego konkretne znaczenia. Na przykład nazwa Pekinu, stolicy Chin, w języku chińskim wyraża właśnie znaczenie północna stolica, Beijing. Z kolei nazwa polskiej stolicy, Warszawy, Huasha, tę nazwę moglibyśmy przetłumaczyć jako kwietny pył. Widzimy więc, że jest to sytuacja zupełnie inna niż ta, z którą mamy do czynienia na co dzień, gdyż w językach europejskich duża część nazw nie jest współcześnie czytelna, nie jest przejrzysta semantycznie. Te nazwy, ich, ich pierwotne znaczenie uległo zatarciu i nazwy takie jak Pekin czy Warszawa obecnie nie niosą dla nas żadnego znaczenia.
A nazwy chińskie, tak jak już wspomniałam, mogą tworzyć różnorodne, znaczące struktury. Te struktury mogą być bardziej skomplikowane syntaktycznie i wyrażać znaczenia, całe zdania, przekazywać bardziej skomplikowane sensy, takie jak nadchodzący pokój czy Feniks ulatuje. Te dwie nazwy są to nazwy chińskich powiatów. I w szczególności chciałabym skupić się na nazwach tajwańskich. Tajwan jest to wyspa położona u południowo-wschodnich wybrzeży Chin. Zamieszkują ją i potomkowie miejscowych plemion, jak również przybyszy z Chin kontynentalnych. Na Tajwanie używa się języka chińskiego, miejscowej odmiany standardowego języka chińskiego. Duża część nazw jest zatem przejrzysta, zrozumiała, tak jak nazwy, które wymieniłam przed chwilą. Nazwy głównych tajwańskich miast, największych tajwańskich miast, oddają lokalizację tych miejsc. Każdorazowo składają się one z morfemu Tai, który znajduje się w nazwie wyspy, w nazwie Tajwan. Do tego morfemu dodaje się element kierunkowy, który wskazuje na położenie danej osady, danego miasta. I tak nazwa tajwańskiej stolicy Tajpej zawiera element kierunkowy północ. Nazwa największego południowego miasta Tainan zawiera element południe. Z kolei Taidong to miasto położone na wschodzie, a Taichung to miasto położone mniej więcej pośrodku wyspy. Etymologia niektórych tajwańskich nazw jest jednak znacznie bardziej skomplikowana ze względu na skomplikowaną historię tego terenu. Przez wieki Tajwan znajdował się między innymi pod panowaniem holenderskim czy japońskim i w wyniku zwierzchnictwa różnych władz określone nazwy ulegały przekształceniom. Dlatego też, jeśli chcielibyśmy interpretować określone nazwy przez pryzmat współczesnego znaczenia, popełnilibyśmy błąd. Przykładowo nazwa miasta Guangxi jest nazwą, która uległa znacznym przeobrażeniom i nie jest związana z elementem kierunkowym, o którym wspominałam przed chwilą. Czyli ten współcześnie rozumiany morfem zachód nie ma związku z jej etymologią. Nazwa, pierwotnie nazwa tego miasta oznaczała naczynie do kiszenia warzyw, czyli wskazywała na zajęcie, którym zajmowali się mieszkańcy tego terenu. Jednak w czasie japońskiego panowania nazwa została zaadaptowana do języka japońskiego i jej współczesna forma jest wynikiem tajwańskiego odczytania japońskiej nazwy. Gdyż w języku japońskim wyrazy zapisuje się za pomocą znaków chińskich, dlatego też graficzna forma nazwy została, a zmianie uległa jej wymowa. Z kolei nazwa, druga nazwa Beitou, jest to nazwa dzielnicy Tajpej, stolicy Tajwanu. Nazwa ta również, mogłoby się wydawać, zawiera element kierunkowy, czyli morfem o znaczeniu północ. Jednak tutaj morfem ten nie niesie takiego znaczenia, nie powinien być tak interpretowany, gdyż nazwa również etymologicznie wiąże się z zupełnie innym znaczeniem. Nazwa ta została stworzona, powstała w języku rodzimych plemion aborygeńskich, jednego z plemion aborygeńskich zamieszkującego ten teren, i oznaczała wiedźmę, która według legendy ów teren zamieszkiwała. Współczesna nazwa jest wynikiem adaptacji tej nazwy do współcześnie używanego języka chińskiego. Jak widzimy, interpretacja znaczenia nazw, nazw geograficznych jest niejednokrotnie zadaniem niełatwym i czyha na nas wiele pułapek w trakcie tego procesu. Nie powinniśmy się jednak zniechęcać, gdyż odkrywanie etymologii nazw dostarcza nam informacji na temat historii danego terenu, społeczności zamieszkującej dany teren, jego cech fizjograficznych, a więc mówi nam wiele o naszej własnej tożsamości. Dziękuję bardzo.